Witajcie wszyscy, tutaj Sarlen i Destiny dwa. Ostatni wątek, ostatni tydzień, ostatni? Ostatni chyba wątek fabularny. Tydzień fabularny.
Zmiana planów. Xivu Arath uderzyła, gdy wracaliście z zanurzenia. Rój przekradł się podstępem do Ahsy i rozpoczął przy niej swój rytuał. Głos Xivu Arath rozdarł powietrze, niczym ściana mieczy. Chyba zranili Ahsę. Odpłynęła, by przerwać rytuał, zanim zdążyliśmy zareagować. Zavala i Sloane szukają miejsca rytuału, a ja mobilizuję żelazne bestie wojny. Potrzebujemy twego wsparcia, strażniku. Wysyłam współrzędne do twojego ducha. Nie wiem, czego się tam spodziewać. Znajdź miejsce rytuału i przerwij rojowi. Ruszamy na łowy.
No kurde, czyli ostry finał. Mówię finał, bo zostały tylko trzy etapy. Dobra. W międzyczasie... Czy ja któreś z tych jakoś bardzo chcę? Teraz sobie weźmiemy ten pistolet maszynowy. Tylko po to, żeby go wziąć sobie to i rozłożyć. Nie czuję, bym go potrzebował, ale okej. Eee, gdzie mam się udać? Kosmicie. A, tu jesteś, dziadu. Nie było cię dopiero. Dobra, lecimy z tematem. Nie możemy pozwolić, żeby ach, ach się coś się stało. A w międzyczasie chyba nowy poziom zdobyłem. No nie, to musiał być ostatnio? Never mind.
Naczelniku, podjęliśmy trop Ahsy głęboko pod Kraken Mare za liniami bojowymi Xivu Arath.
Rozumiem. Zastępczyni Święty i ja ustawimy perymetr, by przyciągnąć uwagę roju. Będzie można przejść niezauważonym.
Żelazne bestie wojny gotowe do wsparcia. Czekamy na rozkaz.
Na pozycjach, póki Ahsa nie znajdzie się w zasięgu wzroku.
Światło dzienne sprawia jej ból. Czuję to.
Znajdę cię w terenie, Sloane. Uderz na swoje cele. My zrobimy resztę. Wymarsz!
No, matko, to już wygląda jak jakaś zaawansowana akcja.
Nie, no, Ahsa była bardzo blisko, żeby na wszystko wyjawić sobie.
Drużyno, zgłoś się. Dotarłem na lewą flankę. Odprawiają tu rytuał.
Ustawiam się po prawej. Tu też odbywa się mały rytuał.
Przebijam się w kierunku naczelnika.
Moja kapsuła desantowa opada na lokalizację Sloan. Włóczęgo, przejmij nadzór taktyczny.
Matko, tu wszyscy są.
Dobra. Bohaterze, przed tobą skok energii pochwyconych.
To musi być Ahsa. A! Moja ręka! Cokolwiek tam robią, jest coraz gorzej. Jeśli mamy coś z tym zrobić, zróbmy to teraz!
Strażniku, zacznij się przebijać. Jak tylko kapsuła Saladyna dotknie podłoża, uruchamiamy dywersję.
Jasne. Się robi, naczelniku. Zobaczcie, że dopiero teraz to wrzucam. Dla was będzie chyba poniedziałek. Ale mm, nie wiem kiedy. <laughs> Ostatnio mam tak mało czasu, że to też boli, ale próbuję.
Kapsuła wylądowała. Jestem na pozycji.
Strażnicy, uderzać!
Tak jest, naczelniku. Hihi. Ale co, to mogę w ogóle pisklaki tym mieczem stworzyć. To wychodzi. Z tego piskla wychodzi, z tego miecza wychodzi całkiem fajna broniałka. Nie trzeba przyznać.
Drużyno, zgłoś się! Święty i ja trzymamy lewą flankę.
Tędy.
To działa! Odciągamy ich od strażnika.
Wrogie posiłki zalewają prawą flankę. Trzymamy się.
Nasza linia nie ustępuje.
Dobra, Mondralo, działaj!
To jest. W takim miejscu chyba jeszcze nie byliśmy, żeby mieć takie drzwi tutaj. Au.
Znalazłem wężycę. Strażnik już prawie tam jest. Puszczam sygnał do drużyny.
Jestem pod ostrzałem! Zmieniam pozycję.
Mam cię.
Zawalą! Nacierają przez naszą pozycję!
Rzuć osłony i skup ogień na rytualistach. Nikt nie przejdzie obok nas!
O, nie to chciałem zrobić troszkę. Ale trudno się mówi. Dobra. Lecimy dalej. Ciało tchórza musi spłonąć. Co? Nie rozumiem. Po co mi takie coś tutaj? Informacja albo co? Lecimy dalej. Wow, to będzie sporo w dół. Uratuj Ahsę. Tak jest. Tędy. Lecimy po nią.
Czy to... Zaraz. Te rytuały... Oni próbują pochwycić Ahsę!
Spokojnie. Jeszcze nie widziałem rytuału, którego by nie rozbił nasz chodzący czołg. To mnóstwo magii. Założę się, że kierują tym czarnoksiężnicę. Ruszaj tam i zacznij rozwałkę.
Czy ja to mogę postawić tą? Nie, chyba nie. Okej. Przerwie rytuał. Pytanie jak? O, shit. Nie, dobra, to coś leży. Ahsa!
Tam jest jej oko.
Liczy się każda czarnoksiężnica posłana do piachu. Niszcz je dalej, bohaterze!
Strażniku, Ahsa odzyskała siły. Cokolwiek robicie, nie przerywajcie.
Okej, lecimy tam.
Bestie wojny! Wymarsz! Zajmijcie pozycję!
Sprytnie, wojowniku z niebios!
Trzymaj się, Ahso! Nadchodzimy!
O!
Ciało tchórza musi być pochwycone!
Kawaleria. Oj. Ojej, oj. Dobra, trochę Voida potrzebuję, żeby sobie podnawiać umiejki. Dobra, kis, masz superku. Hop.
Gotowe. Wężyca powinna być wolna.
Świetna robota, strażniku. Drużyno, zgłoś się.
Było ciężko, ale siły roju i pochwyconych są rozbite.
Daleko nie uciekną. Zwarte szeregi tytanów otaczają ich jak niepokonany mur. Ha!
Oczyśćcie swoje strefy i wycofajcie się na pozycje obronne wokół Ahsy, gdy będzie płynąć do Arkologii.
Załatwione. Bestie wojny. Świetna walka. Ekstra racje dla wszystkich.
Co z Ahsą?
Mam na nią oko. Wysyłam do was nadajnik teleportu. Trzymajcie się!
Mam nadzieję, że się na nas patrzy.
Siły Xivu Arath są w pełnym odwrocie.
Dobrze. Pora wypełnić misję.
Nasz taniec bez przerwy trwa.
O nie.
Ja jestem wojną. Nosisz mój sztandar. Łakniesz odrobiny nadziei. Czymże jesteś beze mnie? Utoń w mych objęciach, zanurz się w głębi. Walcz bez końca.
Wycofaj się, Sloane. Czasem bitwa polega na odstąpieniu od bitwy. Jesteśmy z tobą całkowicie.
Prawdziwa droga jest ukryta, lecz ona ją zna. Ta, która ukrywa prawdę w ułudzie. Królowa Wiedźma musi powstać.
Oh my. No to robi się ciekawie, ale wiedząc, że nie znaleźliśmy, nie chwytaliśmy nigdy Ilmaru, czyli ducha Sawaton, a jej ciało ukryliśmy.
I chyba nawet Ikora zrobię na nim sekcję. E, Serogo. Zawala?
Jesteśmy zależni od Savathun.
Święty?
Do tego doszło.
Nie mówisz poważnie!
Za Saladyn?
Mówię. Ahsa umożliwia nam podążanie za świadkiem.
Może jest inna droga.
Wszyscy znamy ryzyko. Ale wreszcie widzimy ścieżkę naprzód. Nie możemy czekać na inną.
Kajatl, nie spodobają się te wieści.
Jesteś w jej radzie. Przekonaj ją.
Królowa Wiedźma ma znów powstać Zavalo? By knuć przeciw nam? Skraść kolejną twarz? Nie!
Nie damy jej do tego okazji. Eris i Ikora będą kontrolować sytuację.
Immaru nie da się zwabić w pułapkę.
To nie pułapka, a wymiana. Wszyscy walczymy ze świadkiem. Duch Savathun musi współpracować.
Przekażę cesarzowej twą decyzję i zapewnienia. Naczelniku? Strażnicy?
Już raz próbowaliśmy kontrolować królową wiedźmę. I jak to się skończyło, Zavalo? To niebezpieczna droga. Gdy zbłądzi, a wiem, że to zrobi, choć odrobinę.
Moja pięść podąży za twoją.
Obym się mylił. Chociaż to raczej niemożliwe. Powiem Ozyrysowi. Ciekawe, jak zareaguje.
Wkurzy się.
Przed nami długa noc. Dawajmy przykład, za którym podążą inni. Przynajmniej dopóki to się nie skończy.
Hmm. Chyba ostatni etap.
Udało się, strażniku. Przebiliśmy się przez pochwyconych i zdobyliśmy dane. Misja wykonana. Długo czekałam, by wypowiedzieć te słowa i bałam się chwili, która po nich nastąpi. Ale strach minął. Myślałam, że potrzebuję misji, by odciągnąć uwagę, zagłuszyć hałas. To wszystko. Lecz gdy nie skupiam się na czymś, to i tak nie znika. Jest już częścią mnie i zawsze ze mną będzie. I tak jest dobrze. Jestem dość silna, by nieść ten ciężar. Na szczęście nie muszę tego robić sama. Ahsa zapadła w hibernację. Nasza więź psychiczna ją wyczerpała. Biedaczka zasłużyła na odpoczynek. Ona też nie będzie sama. Rozbiję obóz na Tytanie i będę jej pilnować, tak jak ona pilnowała mnie. Nie mówię, że nigdy nie wrócę do wieży. Wiem, że znajdę tam miejsce dla siebie i ludzi, którzy mnie ciepło przyjmą. Strażniku, uważaj na siebie, gdy odkopiecie Savathun. Jeśli zechcesz odesłać ją do piachu, wiesz, gdzie mnie szukać.
<laughs> Oj, wiemy. Mówi z uśmiechem. No i to by było na tyle. Skończyliśmy. No kurczę, no. Nie pomyślałem o tych. Okej. Mam to. Ukończ szósty tydzień. Skończyliśmy już ten wątek cały. No, aby ktoś się nie pytał, co myślę. Hmm. Sezon moim zdaniem interesujący. Bardzo. Poznaliśmy historię świadka, skąd on się wziął, że generalnie świadek jest myślą i wolą całej planety, na której wędrowiec kiedyś, kiedyś, kiedyś zrobił pierwszy złoty wiek, kiedy ci znaleźli całun i chcieli go połączyć z wędrowcem, to wędrowiec dał dyla. Jakoś tak to pamiętam. I od tamtej pory świadek go ciągle gonił. A myśmy generalnie, ubijając Kalusa, dali mu dostęp do całunu. Mówcie do mnie.
Naczelniku, na Tytanie miałam chwilę słabości. Xivu Arath.
Spokojnie, Sloan. Oparłaś się woli bogini roju. Nie masz za co przepraszać.
Wszystko, co robiłam, odkąd zabrali Tytana, to była chwila. Prawie się złamałam.
Każda próba zostawia po sobie ślad. Saladyn powtarzał to, gdy byliśmy młodzi.
To było coś więcej niż ślad. Pogodziłam się z wieloma rzeczami, sądząc, że już nie powrócę. Gdy wcześniej zdobyliśmy Tytana, to była walka o przetrwanie. Ale mieliśmy nadzieję, cel. Wygraliśmy i tyle. Tym razem coś mnie ciągnie z powrotem. Jakby pozostało tylko cierpienie.
Brzmi to aż nazbyt znajomo.
Tak?
Kiedyś byłem żonaty.
Poważnie? Jak miała na imię kobieta, która usidliła staruszka Zawale?
Safia. Razem wychowywaliśmy syna, Hakima.
A, o.
Trwał mroczny wiek. Byłem podwładnym Saladyna. Młody, lekkomyślny, zauroczony. Miłe wspomnienie.
Nigdy nie opowiadałeś o tamtych czasach. Czy pijane kluski Renpeira wciąż istnieją, czy straciliśmy je w jakiejś katastrofie?
Wciąż istnieją. Prawdę mówiąc, rozbudowali się. Pomówmy w cztery oczy. Odwołam wieczorne spotkania.
Oho, to musi być coś ważnego.
Chodzi o starą przyjaciółkę.
Nie wiem, co bym zrobiła, gdyby Renpeir przepadł, jak mnie nie było. Czasami tylko te kluski trzymały mnie przy życiu.
Odbudowalibyśmy go. Cegła po cegle, gdyby było trzeba.
Idą na ramen. Serio. O, Ahsa sobie śpi. No dobra. Ożywienie Savathun. O matko. Czyli co, następny sezon będziemy szukali Inmaru? Im, Immaru, przepraszam, to jest dwa M, a nie N, N M. Jakiś nowy specjalny sprzęt. No, kurczę, fajne jest to nadużycia. Ile tam braku? Dużo. Pokonuj cele. No, fajna broniołka. W ogóle sporo broni jest fajnych. Tutaj mogę nawet pisklę, mam tu pisklę na tym mieczyku, też fajnie działa.
Szybkie pokonywanie celów bronią nieprecyzyjną tworzą włączaka. A tutaj co było z tym włączaką? Włączaki tworzą... A, rozplątywanie celów. Okej. Okej. No to kurczę, no to by było chyba na tyle. No. Trzymajcie się ludziska, do zobaczenia następnym razem. Na razie.